Jest uważany za jednego z najlepszych mówców motywacyjnych w branży, największych profesjonalistów w MLM.
Prezes zarządów firm Krenig Spółka z o.o., DNS Capital Net System i właściciel Krenig Consulting. Nigdy nie pracował na etacie, a własny biznes rozpoczął jeszcze na studiach w 1989 roku.
Z drugiej strony jest to człowiek, który zbudował potężną firmę w biznesie klasycznym i na pewno sam nam najlepiej o tym opowie pan Piotr Krenig.
Więc słuchajcie, przywitajcie gromkimi brawami Piotr Krenig!
Prywatnie mąż, ojciec trójki dzieci, harcerz, podróżnik, pasjonat gór. Słuchajcie, zdobywca Kilimandżaro i Mont Blanc. Przed nami!
Piotr Krenig! Wielkie brawa!
Brawa! Zapraszamy serdecznie!
Proszę Państwa, człowiek, którego za chwilę zobaczycie, w tej branży zarobił kilkanaście milionów, jest naprawdę bardzo doświadczonym przedsiębiorcą i wie, czym jest siła tego biznesu. Przywitajmy gorąco Piotr Krenig. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę przed Wami wystąpić. A w sposób szczególny chciałbym powitać tych z Was, którzy są tutaj po raz pierwszy.